Cześć! Jak Wam się podoba mój miskant ballerina w jesiennych barwach w pełni kwitnienia? Jeśli Wam się podoba, to muszę przyznać, że nie jesteście odosobnieni, ponieważ podoba się wielu ogrodnikom, a ja korzystam z jego uroku i bardzo często wymieniam go na inne rośliny. Najczęściej są to trawy ozdobne, miskanty i tak będzie również dzisiaj, bo mam zamiar wymienić mojego miskanta ballerina na miskanta memory. Miskant ballerina będzie wykopany prosto z gruntu, z taką dużą bryłą korzeniową, co jest gwarancją jego przyjęcia się. No bo czasami kupując rośliny w szkółkach czy też w sklepach ogrodniczych, chodzi o trawy oczywiście, możemy kupić sadzonkę w takiej niedużej doniczce i taka trawa przyjmuje się na nowym stanowisku o wiele, wiele dłużej niż taka właśnie sadzonka wykopana prosto z gruntu. A jeśli wykopiemy sobie taką oto sadzoneczkę około dwadzieścia centymetrów na dwadzieścia centymetrów, o głębokości również dwadzieścia centymetrów, wtedy mamy pewność, że ta bryła korzeniowa jest solidna i taka sadzonka nam się przyjmie już na nowym stanowisku. Ja tego miskanta dzieliłem już wielokrotnie i muszę Wam przyznać, że im więcej go dzielę, tym lepiej on rośnie. Zobaczcie, tutaj w tym gąszczu muszę po prostu naciąć taki kwadracik. Akurat w przypadku tej odmiany nie jest to trudne zadanie, ale gdybyśmy chcieli wykopać na przykład miskanta olbrzymiego albo miskanta zebrinusa, no to trzeba się już o wiele bardziej napracować. A tutaj zobaczcie, cztery takie wbicia sztychówki i można spokojnie wyciągać nowo pozyskaną sadzonkę, która powędruje do innego ogrodu. Takie wykopki najlepiej przeprowadzać jesienią lub też wczesną wiosną. No i jest sadzonka przygotowana. Myślę, że osoba obdarowana będzie bardzo zadowolona.
Będzie zadowolona tym bardziej, że roślina zostanie wkopana z pełnym ulistnieniem, a nawet ukwieceniem. No i będzie się prezentować jeszcze do końca jesieni jak taka kwitnąca, normalna trawa ozdobna, której niczego nie brakuje. Muszę ją tylko odpowiednio spakować i przetransportować. Najlepiej schować bryłę korzeniową do takiego woreczka. Wtedy bryła nie będzie się rozsypywać, no i brudzić przede wszystkim. No a taką sadzoneczkę umieszczę sobie za chwilkę w takim oto wózku. No i tym wózeczkiem pojadę do innego ogródka, gdzie rośnie obiekt mojego pożądania. A obiekt mojego pożądania wygląda tak. Jest to miskant Memory, również w pełnym ukwieceniu i przyznacie, że te kwiaty są najbardziej efektowne w tej całej roślinie. No dobra, wykopuję. Miskant Memory już wykopany, no i jedzie sobie na swoje stanowisko. Tutaj do mojej miskantowej alejki, gdzie rosną już cztery różne odmiany i akurat jest jedno miejsce właśnie dla miskanta Memory. Młoda miskantowa alejka wygląda w ten sposób, zresztą wielokrotnie już ją mogliście obserwować na moim kanale. No i tutaj w tym miejscu pojawi się również nowy miskant Memory. Zobaczcie, tak wyglądają miskanty z bliska. Ten ostatni oczywiście najbardziej efektowny i największy. No dobra, no to sadzimy. Wykopałem tego miskanta Memory w identyczny sposób, jak widzieliście to w przypadku kopania miskanta Ballerina. I jak widać, ma zielone liście oraz kwiaty. A po czym można poznać, że jest to miskant Memory? Po pięknych kwiatach, ale nie tylko. Zobaczcie, tu jest charakterystyczna cecha wszystkich miskantów, czyli biały paseczek pośrodku liścia, łodyga około trzech, czterech, może pięć milimetrów. No i te piękne, białe, a właściwie kremowe, duże kwiaty, które wzbudzają największy podziw wśród miłośników miskantów.
No i takiego miskanta zaraz umieszczę sobie w świeżo wykopanym dołku. Jak już wspominałem wcześniej, miskanty najlepiej sadzić w okresie jesiennym lub też wczesnowiosennym. Ale tak szczerze powiedziawszy, mi najbardziej pasuje okres jesienny. Wtedy gleba jest najbardziej wilgotna, nasączona wodą, no i moim osobistym zdaniem wtedy miskanty przyjmują się najlepiej. Zresztą wszystkie miskanty, które posiadam w swoim ogrodzie, są właśnie wkopywane jesienią. No i jesienią najlepiej zdobywać takie właśnie sadzonki miskantów. Spróbuję tutaj wykopać dołek, który najbardziej będzie pasował pod tą bryłę korzeniową. Zaraz sobie dokładnie sprawdzę. No, myślę, że to będzie idealny dołek. Koniec jesieni to taki okres, kiedy miskanty już układają się do zimowego snu. Będą one powolutku schnąć. No i te wszystkie łodygi ładnie będą prezentowały się zimową porą. Nie należy ich oczywiście obcinać na zimę, ponieważ z tych łodyg, z tych liści roślina czerpie jeszcze składniki pokarmowe przez całą zimę. No i wiąże się to też z tym, że nie trzeba jesienią sypać tutaj jakiegoś nawozu. No dobrze, myślę, że dołek już gotowy. No i teraz umieszczę sobie tą oto bryłę korzeniową w środku. Obficie podleję, a właściwie zaleję dołek, tak aby wody miskantowi nie brakowało. No i teraz mogę sobie tutaj dosypać tej ziemi, którą wcześniej wykopałem. Oczywiście te grudki, które się tutaj tworzą, można sobie rozdrobnić w rękach. Warto taką sadzonkę umieścić około pięciu centymetrów poniżej gruntu i obsypać całość takim dołkiem. Zresztą zaraz Wam pokażę. Wsypię tutaj jeszcze troszkę ziemi wokół, tak aby ona się tutaj ładnie utrwaliła. No i Jeszcze ugniotę. No i zobaczcie, taki dołek można sobie tutaj usypać. Tej ziemi troszkę do środka, tutaj tej bryły, tak aby powstał dołek, który troszkę zabezpieczy roślinę przed zimowym przemarzaniem, ale nie obawiajcie się, że taka roślina Wam zmarznie. Miskanty to idealne rośliny na polskie warunki. Żadna jeszcze nigdy w moim ogrodzie nie zmarzła. Także spokojnie, każdy miskant również u Was przezimuje. Zróbcie tylko taki oto kopczyk. Kopczyk z ziemi. A jeśli jesteście bardzo przewrażliwieni, no to ewentualnie można tutaj jeszcze dać na przykład jakieś sianko lub pozostałości na przykład z cięcia iglaków, ale to już tak tylko dla przezornych. No i jeszcze raz na koniec obficie podlewamy to, co żeśmy tutaj umieścili, ładnie dookoła, żeby roślinka mogła spokojnie napić się wody. No a jesień załatwi już za nas całą sprawę, ponieważ jak wiemy, jesienią jest już mokro, wilgotno i wszystkie roślinki ładnie się przyjmują. No dobrze, no to sadzenie zakończone. Teraz jeszcze raz rzut oka na tego oto miskanta Memory w towarzystwie innych miskantów. Myślę, że na tym stanowisku będzie mu całkiem dobrze. W przyszłym sezonie, wczesną wiosną, obetnę jeszcze tutaj te tuje, ponieważ one się tutaj strasznie rozgościły i trzeba je zdecydowanie przyciąć, aby miskanty miały więcej miejsca. Cześć!